Witam z lasu 5 listopada. Słyszę opinię, że już grzyby się skończyły po sezonie i nie jest tak źle. Widać w koszu coś mam. Zaczęłam również zbierać późne grzybki, wodnichy późne. Dotychczas ich nie zbierałam. Pojawiają się także jadalne uszaki bzowe, niewielkie grzybki, bardzo smaczne. Zbieram je od kilku sezonów, ale jest ich na razie mało. Zatrzymałam się tutaj, bo chcę pokazać, gdzie na przykład lubią się chować podgrzybki. Jest tutaj o coś takiego, takie przewrócone sosnowe gałęzie. I tutaj ma wilgoć, schował się podgrzybek. Trochę odsłonię, delikatnie wytnę niziutko, żeby nie uszkodzić grzybni. Jest ładny do koszyka. Drugi pod tym samym, jednak osłona przed wiatrem, więcej wilgoci. Pod taką gałęzią jest igliwie, jest mech i już grzyby są. A trzeci to już zupełnie głęboko schowany i nawet młody podgrzybek jest wycięty. Trochę robaczywy, ale mam nadzieję, że to tylko trzon. Jak obetnę ogonek, powinien być zdrowy. I już. Mam dobre pół kosza. Jeszcze będę wracać w drodze powrotnej. Myślę, że coś tam jeszcze znajdę. Sezon jeszcze nie zakończony. Nie tylko stare podgrzybki, są również młode. Jeszcze mogą być. Wreszcie jest wilgoć, zaczęło padać. I nie ma co ogłaszać końca sezonu. Jeszcze tu wrócę i mam nadzieję, że jeszcze będę zbierać koszami grzyby. Pozdrawiam grzybiarzy. Do usłyszenia.